Dzisiaj wybrałem się, ponieważ wykorzystuję tą wspaniałą listopadową pogodę, wybrałem się do lasu, co zresztą widać. I no, ciekawie, ciekawie jest. Oczywiście już na prawdziwki, kurki, koźlaki i tego typu grzyby raczej nie ma co liczyć, natomiast pojawiły się już opieńki, takie grzyby październikowo-listopadowe, które do tej pory raczej były przeze mnie niezbierane ze względu na nieznajomość dobrze tego grzyba, ale dowiedziałem się o nim kilka rzeczy i dzisiaj pokażę Wam zbiór dotychczasowy mój. Całkiem niezły, tak mniej więcej pół na pół opieńków z podgrzybkami. To mi się udało przez ostatnią godzinę zebrać. I teraz jeszcze się wybiorę na... O, niestety, znowu co idziesz w lesie, to śmieci. Zresztą znalazłem skupisko wyrzuconych, jak widzicie, wyrzuconych słoików, czego totalnie nie ogarniam, bo szkło jest jednym z najlepszych surowców, które da się odzyskać. I powiem szczerze, że wszędzie można je za darmo wyrzucić do pojemników na szkło. W większości wypadków jeszcze wywożą je nam spod domu i tak za to płacimy właściwie. I powiem Wam, że zatarganie takiej kupy słoików do lasu to jest naprawdę większy kłopot niż wyrzucenie ich do pojemnika na szkło. Co mnie naprawdę dziwi, co trzeba mieć w głowie, jakie siano. Ale wracając do tematu, idę szukać jeszcze opieniek w takim miejscu, gdzie rośnie ich naprawdę sporo, więc pokażę Wam, jak one wyglądają. Natomiast ciekawostek dowiedziałem się o opieńkach, bo to są bardzo fajne grzyby, podobno wyjątkowo smaczne. Ja już tego smaku nie pamiętam, bo kiedyś tylko raz miałem okazję spróbować taką opieńkę. Natomiast marynowane i duszone podobno są zarąbiste. Zamierzam to dzisiaj wypróbować. Oczywiście sprawdziłem wcześniej, jak ten grzyb dokładnie wygląda na kilku stronach, na kilku zdjęciach, więc już wiem na pewno, że to jest opieńka czarna albo ciemna, tą, którą zbieram. I co ciekawe, opieńka jest, słuchajcie, największym organizmem na świecie. W Kanadzie chyba doszukano się, z tego co wyczytałem, nie zgłębiałem jeszcze tematu, ale wyczytałem, że w Kanadzie znaleziono największy okaz chyba opieńki. Według szacunków podobno zajmuje obszar 900 hektarów. Dla porównania to jest mniej więcej ponad 1200 boisk piłkarskich, więc rzeczywiście obszar ogromny. No i wybieram się teraz znaleźć jeszcze trochę opieniek, żeby ten koszyk był taki, no przynajmniej z czubkiem. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Więc pokażę Wam jeszcze. O, tu jest taki świetny las do tego, ponieważ jest dużo brzózek. Część była wycięta i gdzieniegdzie są takie pieńki. I opieńki pieńki lubią. <laughs> Więc często można je znaleźć przy takich pieńkach właśnie. Dobra, także szukamy. Jak znajdę, to pokażę Wam jeszcze i będziemy koszyk dopełniać do czubka. Dzięki.
I w lesie znalazłem takiego ciekawego dęba. Albo ciekawy dąb, w zależności jak się wymawia. Ciekawe, czy ktoś z Was wie, czym on jest pokryty. Cały do wysokości mniej więcej 3-3,5 metra jest pokryty czymś takim. Może. Ktoś wie? Dajcie znać w komentarzu. Dobra, szukamy dalej opieniek. Jeszcze nie znalazłem, ale się rozglądam. Natomiast ciekawostką, o której jeszcze nie wspomniałem wcześniej, jest to, że opieńka jest według klasyfikacji pasożytem. Teraz zastanawiam się, według jakiej klasyfikacji, bo oczywiście leśnicy uznają ją za pasożyta, ponieważ grasuje, żeruje na drzewach. Natomiast tak chodząc po lesie i znajdując ich naprawdę dużo, to jeszcze nie znalazłem żadnych na drzewach. Oczywiście w internecie są zdjęcia, gdzie całe pnie są zaatakowane przez opieńki, natomiast zastanawiam się, czy rzeczywiście to jest niepożyteczne, bo przyroda nie sądzę, żeby określiła to jako pasożyt. Natomiast rzeczywiście na drzewie można znaleźć, natomiast ja znajdowałem na O właśnie, zobaczcie. Znajdowałem na pieńkach i tu też mamy drzewo, przy którym nie rośnie nic, ale mamy obok pieniek i tutaj są właśnie opieńki. O. I to bardzo ładne. I teraz opieńki się podobno mają, jeśli chodzi o kapelusz, jest podobno smaczny bardzo, zarówno duszony, jak i marynowany, tak jak mówiłem, ale już ogony są raczej mało smaczne, więc obcinamy je dosyć wysoko, zostawiając te ogony, bo są twarde, łykowate. Podobno, nie wiem, jeszcze muszę wypróbować, natomiast z ciekawostek to jeszcze jest to, że leśnicy się oczywiście cieszą, jak wycinamy opieńki, zwłaszcza właśnie kapelusze, ponieważ są już wtedy nierozsiewane tak bardzo jak to w przypadku. O, tutaj ładne skupisko, słuchajcie. Jedna samotna, niby przy drzewie. Widzicie? Bliżej. Niby przy drzewie, ale jednak nie. Tu jest pieniek. O, i opieńka przy pieńku. Ale zobaczmy tutaj. To jest dopiero ładne skupisko opieniek. O, i oczywiście przy pieńku coś jeszcze na nim innego rośnie, hubopodobnego, nie wiem, nie znam tego. Ale to już opieńki piękne i tam przy drugim pieńku jeszcze ładniejsze. Także za chwilę je ścinam. Pokażę Wam cały zestaw ścięty, dopiero wrzucę do koszyka. A jak będzie smakować, to już chyba tylko napiszę na blogu w artykule. Chyba że jakiś kolejny film nagram z robienia opieniek. Także wszystko przed nami. Tniemy. Po wycięciu zostają już tylko same korzenie.
Natomiast z jednego miejsca zbiór może być całkiem przyzwoity. I to, co odróżnia na przykład opieńkę, która rośnie przy drzewie na pieńku, to jest to, ona jest dosyć bielusieńka. Jasna jest. Ma ładny, jasny korzeń. Natomiast jeśli opieńka gdzieś rośnie samotnie w lesie, to też się często zdarza, zauważyłem, to wprawdzie porównamy z zewnątrz, jest prawie identyczna. Natomiast od środka różni się już bardzo. Jest dużo ciemniejsza, ma cieńszy korzeń. No zapewne te na pniach mają się lepiej czym żywić.